Za moimi plecami w Sejmie ścianka Polskiego Stronnictwa Ludowego Trzeciej Drogi. Jak doskonale wiecie, Trzeciej Drogi już od jakiegoś czasu nie ma, ale według mnie Polskiego Stronnictwa Ludowego już niedługo też nie będzie. Partii Szymona Hołownia również nie będzie. Jakie haki ma Tusk na Kosiniaka-Kamysza? Bo chyba bez haków by się tak nie dało. O tym wam opowiem. Haki Tuska na Kosiniaka-Kamysza są głównym tematem, nad którym chciałbym się pochylić, bo jak to jest możliwe, jeśli nie byłoby haków, że Kosiniak-Kamysz decydował się na bycie twarzą najgorszej reformy, jaką rząd, poprzedni rząd Tuska przeprowadził, czyli podwyższenie wieku emerytalnego. Jak to się dzieje, że Kosiniak-Kamysz decyduje się firmować to wszystko, co przeprowadza Tusk i nawet nie piśnie słowem? Jak to się wreszcie stało, że Kosiniak-Kamysz zgadza się nad pracą nad ustawą de facto sprowadzającą w Polsce związki partnerskie? Jak to się stało, że w momencie, kiedy Unia Europejska przyjmuje pakt Mercosur i rolnicy cierpią naj, najniższe ceny płodów rolnych od wielu, wielu lat, gdzie nie spojrzeć, jest dramat. I w tym czasie Kosiniak-Kamysz zamiast zajmować się problemami rolnictwa, to wysyła swoich przedstawicieli do rozmowy na temat związków partnerskich, do realizowania agendy skrajnie lewicowej, do projektu pani Kotuli. Jak to jest możliwe? Muszą być haki. Tego się nie da niczym innym uzasadnić. Zwłaszcza że mówimy o projekcie, który nie ma żadnych szans. P S L wyjdzie na tym jak Zabłocki na mydle, albo można powiedzieć, że nie zarobi ani rubla, a cnoty straci. Ani cnoty, ani rubla. I o tym najlepiej napisał Jacek Gądek, dziennikarz, który bardzo, któremu bardzo daleko jest do wspierania Prawa i Sprawiedliwości, bo Jacek Gądek, moi drodzy, napisał coś takiego i to jest kwintesencja. Lewica dogadała się z P S L-em w sprawie projektu ustawy o statusie osoby najbliższej związku i wspólnym pożyciu. Twardy elektorat Lewicy się wścieknie, bo jest ten projekt uznawany przez tych wyborców za ochłap. P S L narazi się na krytykę konserwatywnych wyborców, bo znowu ludowcy dostaną łatkę tęczowych. A prezydent Karol Nawrocki i tak zawetuje, jeśli Sejm w ogóle zdoła uchwalić tę ustawę. Nieprzerwane pasmo sukcesów. No i to jest prawda, bo y, widzimy głos szefa gabinetu prezydenta, który mówi, że nie będzie na to zgody. Paweł Szefernaker w swoim twicie odniósł się do tego projektu, który został zapre- zaprezentowany. Napisał, że prezydent Karol Nawrocki przedstawił w trakcie kampanii jasny pogląd na sprawę uregulowania statusu osoby najbliższej. Małżeństwo i rodzina znajdują się pod ochroną i opieką Rzeczypospolitej. To jest cytat z Konstytucji. I to stanowi fundament dla dyskusji nad projektem ustawy o statusie osoby najbliższej. Prezydent nie zgodzi się, żeby poprzez nowe rozwiązania budować alternatywę dla małżeństwa, nadając instytucji osoby najbliższej cechy przynależne w Polsce wyłącznie małżeństwom. Musi to zostać wzięte pod uwagę przez autorów i promotorów projektu. No i moi drodzy, P S L w tym czasie, wiedząc, że to nie przejdzie, bo jak wam zależy na jakimś projekcie, to zwracacie się Do każdej instancji, która uczestniczy w tym projekcie, czy jest na to zielone światło, czy jest na to zgoda. Bo chcecie dowieść, chcecie dopiąć na ostatni guzik, od A do Z sprawa. A oni mają w nosie zdanie prezydenta, więc można powiedzieć, że oni się z tym nie liczą. Czyli chodzi o to, że P- Platforma z Lewicą chcą urządzić spektakl. Czyli zgłosić projekt, ale on ma nie wejść w życie. No znacie, no Lewica zawsze tak funkcjonowała. Temat związków partnerskich, wszystkich tematów tęczowych to jest jedyna agenda tematów, którymi zajmują się lewicowi politycy. I oni teraz zgłaszają projekt bez konsultowania z prezydentem, bez zgody prezydenta, który nie ma szans przetrwać, a P S L to sygnuje. No powiedzcie mi, no jakie haki masz Tusk na Kosiniaka, że on się na to decyduje? Bo przecież to, że wam w ogóle nie zależy, żeby ta ustawa weszła w życie, najlepiej o tym świadczy wypowiedź Macieja Berka, czyli takiego nadpremiera, którego Tusk wyznaczył do koordynowania prac rządem. Wyobrażacie sobie? Z reguły zawsze funkcja premiera polega na tym, że premier koordynuje pracę rządu. Ale nie, Tusk jest na tyle pracowitym premierem, że sobie wyznaczył ministra, który ma się tym zajmować. I nim jest właśnie pan Maciej Berek, który dzisiaj w, w rozmowie z Bogdanem Rymanowskim powiedział: nie, nie będziemy w ogóle konsultować tego z prezydentem. Prezydent to dopiero na końcu prac legislacyjnych.
Czy rząd zamierza konsultować się z prezydentem w tej sprawie, w sprawie tej ustawy?
Pani ministra Kotula powiedziała, zapowiedziała publicznie, że jest gotowa rozmawiać także z prezydentem, przekonywać i przedstawiać mu ten projekt, ale trzymamy się cały czas tego, że projekt rządowy trafia do parlamentu i prezydent jest uczestnikiem tego postępowania po uchwaleniu ustawy przez parlament. Nie mamy i nie będziemy mieli takiego zwyczaju, żeby projekty rządowe na etapie rządowym prekonsultować z prezydentem.
To wytłumaczcie mi, skoro mają takie podejście, to czy oni liczą, że to wejdzie w życie? No nie liczą, że wejdą w życie. Czyli P S L po prostu... No już zresztą o tym powiedziałem. I wiecie, wraca, tutaj przejdźmy do mojej hipotezy. Moja hipoteza polega na tym, że sztandar Polskiego Stronnictwa Ludowego można już wyprowadzić. I jest to bardzo dobra wiadomość, bo Polskie Stronnictwo Ludowe, jak żadna partia, żadna partia się tak źle nie przysłużyła Polsce. Jest to związek zawodowy swoich działaczy. Jest to arbuz, który z zewnątrz udawał, że troszczy się o sprawy rolników, ale był czerwony w środku. Zawsze Polskie Stronnictwo Ludowe było przystawką komunistów i postkomunistów w Polsce. Nigdy nie tworzyli koalicji z prawicowym, narodowym rządem. Zawsze z postkomuną. Więc zwinięcie tego sztandaru jest bardzo dobrą wiadomością. No dobrze, ale w takim razie, skoro ma być zwinięty sztandar, to nie jest jeszcze tak do końca słodko, bo muszę dorzucić wam łyżkę dziegciu. Bo ja uważam, że Kosiniak-Kamysz, oprócz tego, że Tusk może mieć na niego jakieś haki, to po prostu się dogadał z Tuskiem. Dogadał się, że następne wybory Polskie Stronnictwo Ludowe będzie startowało z list Platformy Obywatelskiej. To jest jedyna szansa na przetrwanie tej partii, bo nic nie wskazuje na to, żeby oni mieli szansę przedostać się przez pięcioprocentowy próg wyborczy. W poprzednich wyborach weszli dlatego, że stworzyli trzecią drogę, a jeszcze wcześniej weszli dlatego, że porozumieli się z Pawłem Kukizem w dwa tysiące dziewiętnastym roku i to uratowało ich szanse i weszli do Sejmu. Teraz nie ma żadnej perspektywy, żeby pojawiła się w przestrzeni politycznej jakaś partia, która mogłaby podczepić się pod P S L, a w zasadzie P S L, żeby mógł się podczepić pod kolejną trzecią drogę i No, suma, jakby rachunek matematyczny jest prosty. Kosiniak musi poprosić Tuska o możliwość wejścia na listy. To uratuje prominentnych działaczy, posłów P S L-u, którzy de facto już od dawna są mentalnie Platformą Obywatelską i ich kariera będzie dalej trwała już w ramach pewnie w przyszłej kadencji posłów Platformy Obywatelskiej, albo będą po prostu podtrzymywać tego trupa, mówiąc, że są Polskim Stronnictwem Ludowym, no ale co to za podmiotowa partia, która startuje z list Platformy Obywatelskiej. Więc wydaje mi się, że to jest to rozwiązanie, dla, te, dla, dla, dla którego Kosiniak-Kamysz decyduje się po prostu no, roztrwaniać cały os, ostatni kapitał, jaki ma. Żeby pokazywać figę rolnikom, gest Kozakiewicza, że w czasie, kiedy rolnicy mają problem, to Kosiniak zajmuje się tęczowymi związkami. No naprawdę ah, zdziwię się, że działacze P S L-u, którzy zajmują się może tymi, tymi łopatkami, nie reagują. No w każdym razie koniec trzeciej drogi. Dochodzą sygnały, że Hołownia ma się ewakuować, ma uciec. Media donoszą, że jak mu nie wypali plan z komisarzem, a wiadomo, że nie wypali, bo żeby to wypaliło, potrzebne byłoby wsparcie rządu, a rząd, premier, wszyscy go nie znoszą, uznają Hołownię za zdrajcę. Zobaczcie, jak wypowiada się o nim były kolega wojewódzki z T V N-u.
Bo ja go znam i nie jestem jego, lubię go, lubię jego intelekt, natomiast uważam, że on jest absolutnie przebranym liberałem albo wolnościowcem. Jest turbokonserwatystą. I jak patrzę na niego i na jego hałas, to ja mam wrażenie, że on uosabia pięćdziesiąt procent rozedrgania ideowego waszej koalicji. Robi wam bardzo złą robotę. Jest małostkowy, jest próżny, płacze nad konstytucją
Ale poczekaj, to pan, pan premier...
No bo jeśli można pójść do Bielana, wiemy, kim on jest. Gospodarz,
i wiemy, jak gra w polityce.
I wiemy, kim był.
go, go, gospodarz tylko lat, wiemy, kim był i wiemy, co ma za kołnierzem i tak.
Wszystko wiemy. Mhm.
Mm.
Pójść do niego w nocy i, i się fraternizować z Kaczyńskim, to była konsekwencja właśnie tej, tej symetrii.
A
Wiecie, że się...
I pan tego charakterologicznie naprawdę nie określa, nie przykleja do niego jako człowieka?
panie premierze, tak pod, po, po podwórkowemu.
Tak po ludzku pytam pana, jak odrobinę starszego kolegę. Uważam, że to było haniebne, że to było małe, że to było nikczemne. Jego wielkie słowa o patriotyzmie okazały się małymi gestami w realu, nocą.
Ale, ale ogień.
Ale?
Panie,
Bo ja mam takie wrażenie, że wam brakuje, bo go znam dłużej niż pan.
Ale, ale pan mu przywalił teraz, panie redaktorze.
Albo jak wypowiada się były kolega Sekielski, też z T V N-u.
To z czego się dalej pośmiejemy? Przejdziemy, przejdziemy, słuchajcie, do koalicji. Ja przypomnę, że jest sonda, którą uruchomiłem. Kto z koalicji piętnastego października ma większe powody do śmiechu?
Mhm.
Czy Tusk, Kosiniak-Kamysz, czy, czy Hołownia, czy Czarzasty?
Kto?
Czy Czarzasty?
A to wcześniejsze? Przed Czarzastym?
Czy Hołownia?
O.
Czy Kosiniak-Kamysz? Czy Tusk?
Okej. Okay.
To pokazuje, że całe środowisko Hołowni go wypluło. Nie szanują go, nie traktują go poważnie, uważają go za zdrajcę. Tusk, który u Wojewódzkiego mówi, że dostaje mdłości, jak myśli o Hołowni.
co pan poczuł, kiedy dowiedział się pan o spotkaniu Kaczyńskiego z Hołownią w domu Bielana?
Lekkie mdłości.
Ale bo, bo
No, co pan poczuł, to, to mówię, co poczułem.
a tak.
Lekkie mdłości.
Polska polityka bez Szymona Hołowni będzie jak?
Mm.
Nie, nie, nic nie mówię.
To są przesłanki, żeby twierdzić, że Szymon Hołownia już całkowicie się skończył. Teraz pojawił się plan B, czyli to, że chciałby zostać ambasadorem. No na pewno byłby lepszy od y, kierownika Klicha, który nigdy nie zostanie ambasadorem w Stanach Zjednoczonych. Hołownia pewnie liczy, że mógłby zrobić podmiankę.
Bardzo zabiega o posadę ambasadora Polski w Stanach Zjednoczonych i jak słyszę, to był właśnie jeden z tematów na tych sławnych rozmowach z Jarosławem Kaczyńskim u Adama Bielana. Więc to jest taki garść newsów z tej coraz mniejszej partii.
Ale panie Hołownia, mimo że zachował się pan tak jak trzeba w kontekście zaprzysiężenia prezydenta, no to jednak ma pan wiele na sumieniu. Ja nie wiem. Gdybym był prezydentem, na pewno bym się nie zgodził na to, żeby pan mógł wyjechać bez, bez poniesienia odpowiedzialności, bo jednak te przewinienia, które pan popełnił na początku, kiedy był pan zachłyśnięty władzą, show, tymi przyciskami YouTube'owymi, że jest pan po prostu celebrytą, showmanem politycznym, to jednak to zachłyśnięcie no, no nie może zostać wymazane z państwa, z pańskiego dorobku. Za to przyjdzie odpowiedzieć. W każdym razie, moi drodzy, no tam są takie napięcia, no najlepiej świadczy o tym wypowiedź posła Śliza o innym pośle, który dostał się z list Hołowni. Oni się tak tam, tak nienawidzą. No, kto o kim mówi, że pier, no tu trzeba wypikać. Ale to jest po prostu nieprawdopodobne.
Pokazaliście Państwo swój szacunek do instytucji, które tutaj są na sali. Gratuluję Państwu. Tak wygląda właśnie opozycja. No. Zwołać nową trudno. Kur... To przez tego pier...
Upadek w ciągu dwóch lat. Upadek, chyba jeszcze czegoś takiego nie było. Żeby z drugiej osoby w państwie, będąc marszałkiem Sejmu, ubiegać się o stanowisko, no też oczywiście ambasador jest bardzo y, prominentnym stanowiskiem, istotnym, no ale jednak gdzie Rzym, gdzie Krym? Pan Hołownia jest drugą osobą w państwie i odpowiada za układ koalicyjny, który rządzi w kraju. Więc tak spektakularnych upadków, że w ciągu dwóch lat facet z marszałka i posła chce zostać ambasadorem, to jeszcze, jeszcze nie było. No w każdym razie, mimo tych przewin Hołowni i tego, jak oceniać jego dorobek, to słuchajcie, posłuchajcie Czarzastego, człowieka, który ma go zastąpić na fotelu marszałka. I powiedzcie, jak to jest wybierać między dżumą a cholerą i co wy byście zrobili.
Nie przyszedłem teraz pana rozliczać się z, z działalności P Z P R-u.
Znaczy nie, wie pan, bo bronię, bronię, bronię po prostu takich historii pod tytułem w Polsce był komunizm.
Chodzi mi tylko o to, że pan...
No jaki był komunizm w Polsce? Co to za bzdury są, tak?
Nie, ludzie ginęli w takim razie nie z powodu idei, tylko tak po prostu mordowani.
Proszę pana, idę...
Nie tak dawno była rocznica śmierci księdza Jerzego Popiełuszko.
Ale to niech pan jedno z drugim nie miesza.
Nie, a komunizmu mam z tym nie mieszać?
E, proszę pana, ale...
Na Boga Świętego, to co mam z tym mieszać? Wypadki drogowe?
Proszę pana, mord... niech pan z tym miesza, tak?
A ci mordowani, przepraszam, kto? Filateliści?
Ale to co, to byli Szef Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, tak? Mordował Popiełuszkę, czy, ban- czy po prostu bandyta?
Nie, to byli... Wie pan co? To byli bandyci, których wspierało M S W.
Tak?
Koniec. Tak.
Proszę pana, to był, to był, to był ustrój, który
Wszyscy to wiedzą. Pan też to doskonale wie.
Dziękuję Wam za uwagę, polecam się na przyszłość i zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania, no bo tak to działa, wtedy lepiej się filmy rozchodzą. Wszystkiego dobrego.